Rekord to słowo klucz meetingu Pedro's Cup. W tym roku organizacja imprezy kosztowała rekordowe ponad 2 miliony złotych. Dodatkowo zaproszenia przyjęły największe gwiazdy, które mierzyć będą w rekordy świata i swoje własne.
Chyba o to chodzi w sporcie, żeby poprawiać swoje rekordy życiowe, rekordy kraju i ja taki mam cel.
To właśnie pojedynek w powietrzu mistrza świata w skoku o tyczce Pawła Wojciechowskiego z aktualnym mistrzem olimpijskim Francuzem Renaud Lavillenim ma być ozdobą meetingu.
Déjà de savoir que
To dla mnie zaszczyt, że sala będzie pełna. Cieszę się też z rywalizacji z Pawłem, ponieważ wiem, że nas to zmotywuje. W hali Łuczniczka dojdzie też do pierwszych w historii halowych Mistrzostw Polski w rzucie młotem. Swój występ zapowiedzieli już mistrz olimpijski z Sydney Szymon Ziółkowski, srebrna medalistka Igrzysk Olimpijskich Anita Włodarczyk oraz mistrz świata Paweł Fajdek. Początek meetingu jutro o godzinie 17. Srebrna medalistka Igrzysk Olimpijskich z Atlanty i wielokrotna mistrzyni Polski w judo Aneta Szczepańska objęła funkcję trenera kadry seniorek.
Te rozmowy trwały trochę wcześniej na temat podjęcia kadry przeze mnie. Natomiast ja się tak późno trochę zdecydowałam ze względu na to, że u siebie w klubie prowadziłam już zajęcia od wielu lat.
Celem nadrzędnym Szczepańskiej, która największe sukcesy święciła w barwach Olimpijczyka Włocławek, jest jak najlepszy wynik uzyskany przez jej podopieczne podczas Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro.
Teraz obejmując reprezentację jest to, że tak powiem, za 5 dwunasta, bo już w czerwcu rozpoczynają się kwalifikacje do Igrzysk Olimpijskich.
Bydgoszcz żyje lekką atletyką. Na obiektach Zawiszy odbyły się halowe mistrzostwa szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. To innowacyjny projekt i jedyne takie przedsięwzięcie w Grodzie nad Brdą.
Ciężko się biegło, fakt, bo jest na hali inne powietrze niż na stadionie, ale czas dobry był uzyskany.
Nie tylko inne powietrze, ale też w naukach jest trochę niebezpiecznie.
Tak, jest na łukach naprawdę niebezpiecznie, ale w Grudziądzu jest hala, gdzie są ostrzejsze łuki i tam naprawdę można kostkę zwichnąć.
Na zaproszenie organizatorów, czyli zespołu szkół nr 9 oraz Zawiszy Bydgoszcz, odpowiedziało ponad 300 uczestników. To więcej niż w ubiegłym roku. Uczniowie rywalizowali ze sobą w pchnięciu kulą, skoku w dal oraz biegach.
Na razie formy jeszcze nie ma, ale teraz od poniedziałku ruszamy do Szklarskiej Poręby na obóz i myślę, że forma przyjdzie.
W każdej z konkurencji wyróżniono trzech zawodników. Dekorowano także najlepsze szkoły.